Ruszamy z naszym Extra Time'em w magazynie Jej Wysokość Premier League. Na wasze pytania w naszej sesji Q and A będą odpowiadać Przemysław Pełka, Przemysław Rudzki i Kamil Kosowski. Kamil, zaczynam od ciebie. Proszę bardzo. Interesująca kwestia. Czy Aaron Ramsdale może stać się dla Arsenalu kimś na wzór Alissona w Liverpoolu, czyli po prostu stanie się jednym z najlepszych bramkarzy ligi?
No, muszę powiedzieć, że muszę przeprosić, bo na początku absolutnie tutaj nie stawiałem za ocenę Ramsdale'a, kiedy, kiedy e, przychodził do Arsenalu, kiedy zapłacono za niego troszkę, troszkę pieniędzy, bo wydawało mi się, że absolutnie to nie jest bramkarz do, do tego klubu, to nie jest bramkarz, na którym można oprzeć zespół i, i to nie jest bramkarz, który e, no, będzie tak bronił, jak broni.
Znaczy, za co? Bo zaczynam się bać.
No, fantastyczny jest, także tutaj absolutnie jak na razie śmiało możemy powiedzieć, że jest taką właśnie personą jak Alisson w bramce Liverpoolu.
Przemek, też chciałbyś za to przeprosić? Czy byłeś w fanklubie Aarona Ramsdale'a?
Nie, wiesz, wiesz co, ja do, do, nie, nie byłem w fanklubie Aarona Ramsdale'a, bo komentowałem mnóstwo jego spotkań i, i, i widziałem, że to jest bramkarz, który ma potencjał na show, bo czasami udało mu się obronić jakiś spektakularny strzał, ale jednak zdarzało mu się też sporo wpadek i spodziewałem się raczej, że to nie jest ten rozmiar kapelusza. Bardzo dobrze wszedł, wiemy, że u bramkarza jest ważna głowa. Wszedł bardzo dobrze do, do tego zespołu. Z każdą interwencją zaczął nabierać pewności siebie. Ja jestem bardziej ciekaw tego, jak on sobie poradzi z takim pierwszym kryzysem, kiedy popełni jakieś błędy, dlatego że to na pewno nadejdzie, bo w przypadku bramkarza to jest po prostu sprawa stuprocentowa, to nie dlatego, że mu, do, że mu, że mu źle życzę. Natomiast dzisiaj, na tę chwilę, jeśli chodzi o formę, obok Eduarda Mendiego, to jest najlepszy bramkarz w Premier League. Śmiało i Alissona, który też mhm. pokazuje cały czas równą dyspozycję. Myślę, że to jest taka trójka i tego bym się absolutnie nie spodziewał. Mało tego, coraz częściej mówi się, że jak on taką dyspozycję utrzyma w najbliższych kilku miesiącach, to będzie musiał się poważnie zastanowić Gareth Southgate, co zrobić z obsadą bramki, no bo nie będzie mógł pozostać obojętny na występy bramkarza w tak dużym klubie, jak jest Arsenal, bo to, że dzisiaj Arsenal traci trzy punkty do Manchesteru City, to jest olbrzymia zasługa Aarona Ramsdale'a. On praktycznie, słuchajcie, w każdym meczu ma jakąś interwencję, o której można głośno mówić.
No on właściwie non-stop występuje w Oh My God, a to wiele <laughs> mówi na temat formy czy piłkarza, czy, czy bramkarza. Wymieniłeś y, trójkę bramkarzy, jeszcze w West Ham jest taki dobry.
Łukasz Fabiański świetnie gra.
O, właśnie, o, tego mi brakowało. Dobrze, Przemku, czy chciałbyś się wypowiedzieć na, to, na temat Aarona Ramsdale'a? Bo ty akurat byłeś jedną z niewielu osób spośród y, tych, którzy komentują mecze Premier League w naszej redakcji, która miała pewną wiarę w to, że ten Ramsdale to może pasować do Arsenalu.
No do końca też nie byłem przekonany i to jest na pewno piłkarz, który jest, jest jakby, on się zupełnie inaczej zachowuje niż Bernd Leno. Bernd Leno był zawodnikiem, był bramkarzem, który można odnieść wrażenie, po prostu miał tam tylko bronić. Nie ustawiał za bardzo drużyny, nie rozmawiał z zawodnikami, a, a ten to jest po prostu wulkan energii. On piątki przybija i okrzyczy jak trzeba, i poustawia. I, i to mi się u niego podoba, że, że on jest bardzo, bardzo żywiołowy i oprócz tego, że dobrze broni, on też świetnie wprowadza piłkę do gry. Także on gra dobrze nogami, to nie jest też, to nie był też przypadkowy wybór, jeżeli chodzi o, o, o właśnie niego, bo, bo on kilka po prostu elementów, które były potrzebne Artecie, jest w stanie zapewnić. Dodatkowo jeszcze jest młodym bramkarzem, więc też wpisał się w tą całą strategię Arsenalu sprowadzania młodych zawodników po okolicach dwudziestu do dwudziestu trzech lat, więc też bardzo perspektywicznym. No i jest Anglikiem, to jest kolejny argument także, który, który przemawiał za nim. Na, na razie wszystko układa się idealnie, ale tak jak Przemek powiedział, sto procent na bank popełnił jakiś błąd, zdarzały mu się bardzo poważne błędy, jeszcze będąc bramkarzem Sheffield United czy wcześniej Bournemouth, także no, pewnie bym by, by chciał, żeby nastąpiło to jak najpóźniej, ale na razie wszystko układa się idealnie, zachowuje czyste konta, broni prawie tak skutecznie jak Mendy, tam ma ponad osiemdziesiąt procent skutecznych obron.
Niezwykle spektakularnie, prawda? Obrona strzału Maddisona. Przypominam sobie też strzał w derbach północnego Londynu po rykoszecie. To w ogóle wzbił chyba piłkę na, na poprzeczkę.
Z Brightonem też taka tak. sytuacja w końcówce meczu, uratował punkt.
Dużo dobrego zrobił już dla Arsenalu Aaron Ramsdale. Kamilu, kolejną rundę zaczynam również od ciebie, bo widzę, że się zgłaszasz do, do odpowiedzi. Jesteś bardzo aktywny. Chelsea posiada obecnie lepszych bocznych obrońców niż Liverpool. Zgadzacie się z tym stwierdzeniem, czy też nie? To jest bardzo interesująca kwestia do rozstrzygnięcia. Liczby przemawiają zdecydowanie za piłkarzami Chelsea.
No na pewno, na pewno jak na razie bardziej, bardziej skutecznie. Natomiast no, z, z taką oceną to trzeba się jednak wstrzymać. Jeszcze, jeszcze chwilkę czasu. Eee, dzisiaj, dzisiaj o tym rozmawialiśmy. No, na razie więcej, więcej tych goli strzelają obrońcy Chelsea, aniżeli druga linia i, i, i linia ataku. Także powiedzmy, że teraz są w tej optymalnej formie, że są w sztosie. Natomiast, e, natomiast co do obrońców Liverpoolu, to, to tam też jest porządnie. To, to, to nie są piłkarze, którzy mają odpowiadać za strzelanie goli, tylko za kreowanie ewentualnie sytuacji czy asysty.
Przemek?
No, na tę chwilę, jak patrzymy na formę obecną, to, to na pewno powiedziałbym, że Chelsea. E, trochę nam się już Tak, i uważam, że bardzo często na, m, ocena wynika też z tego, że jeśli przyzwyczailiśmy się do pewnych standardów, idealnym przykładem dla mnie tego jest Mohamed Salah, że po prostu on tak wysoko zawiesił poprzeczkę samemu sobie, że w zasadzie jak wypełnia swoją rolę idealnie, to, to my mówimy, że to jest kolejny dzień w biurze, przez to on nie dostaje tych statuetek, bo miałem taką rozmowę z kolegą, który jest kibicem Liverpoolu, że no to skandal, że w ogóle Mohamed Salah nie dostaje tych statuetek za piłka- dla piłkarza miesiąca.
Opatrzyli ten myśli.
A ja sobie pomyślałem, a ja, ja mu napisałem, słuchaj, paradoks tej sytuacji polega na tym, że może to o nim bardzo dobrze świadczy, bo tak przyzwyczaił do jakości, którą dowozi, że jak się...
No proszę, może dostać statuetkę dla najlepszego piłkarza sezonu. Ona jest
Sezonu, dokładnie.
Na przykład, raczej on celuje, celuje w takie rzeczy, więc hmm.
troszkę bardziej prestiżowa.
wydaje mi się, że jeśli chodzi o, o, o Liverpool, to Trent Alexander-Arnold jest piłkarzem, który wrócił do swojego wysokiego poziomu. O, trochę się w pewnym momencie zacząłem martwić, że ta forma będzie coraz, coraz niższa w jego przypadku. Natomiast jeśli chodzi o Andy'ego Robertsona, to wydaje mi się, że jest daleki od, od tego stanu cały
Mhm.
Ale trzeba, trzeba powiedzieć, że jednak Chelsea jest bardziej stabilna w środku pola, bo jest Jorginho, jest Kante, natomiast w Liverpoolu jest kontuzja Fabinho, jest kontuzja Keity, jest kontuzja Milnera, więc tych zabezpieczenia tej, tych boków nie ma tak dobrego jak, jak w drużynie Chelsea.
czas, tak bym to ujął.
Dzięki temu ci obrońcy mogą sobie hasać właśnie z przodu.
No i to też jest bardzo duża konkurencja w drużynie Chelsea.
Tak.
Pamiętamy świetny początek Alonso.
No właśnie, bo o których, o których bocznych obrońcach rozmawiamy, prawda?
No otóż to, otóż to.
Dzisiaj rozmawiamy o Chelsea i Jamesie, o Chilwellu i Jamesie, a, a przecież grali na początku sezonu Alonso i często na tej pozycji prawego gra też Azpilicueta, albo Hudson-Odoi był też wystawiony przez Tuchela.
Azpilicueta.
Natomiast ja zwróciłem uwagę na jedną rzecz, że ty, nie wiem, czy, czy może postawiłbym znak równości, bo na pewno wiadomo, gracze Chelsea strzelają bramki i to, i to robi wrażenie, ale trochę inną rolę mają boczni obrońcy Liverpoolu, bo oni jednak kreują sytuację, oni nie są do wykańczania sytuacji, a gracze tacy jak na przykład James bardzo często znajdują się w polu karnym. Bardzo często, to tak Doherty był takim piłkarzem, prawda, w Wolverhampton. Niby wahadłowy, ale z bardzo...
A to po prostu chodzi też o to, że jest inne ustawienie drużyny.
Dokładnie. I, i, i oni są po prostu częściej w polu karnym, częściej są też tymi piłkarzami, którzy kończą akcję strzałami, czego Robertson czy Alexander Arnold nie robią. Także wydaje mi się, że, że to trochę inna jednak rola do odegrania.
No, rozmawialiśmy przed programem jeszcze odnośnie osoby Antonio Conte, no bo przecież to, to on, będąc w Chelsea, sięgając po tytuł mistrzowski, zrobił ten twist, który zagwarantował Chelsea kolejne wygrane, kolejne wygrane i później bardzo dobrą dyspozycję do końca sezonu i tytuł mistrza Anglii. Po porażce ty, Przemek, byłeś z Arsenalem, tak? Z, z, z...
Tak, tam było chyba trzy zero, przegrali jakoś tak to było i, i do, doszło do zmiany.
To Martinelli wtedy bramkę strzelił, tak?
I potem, i potem fantastyczna
Nie pamiętam, ale
Jakiś rajd był genialny Martinelliego w meczu przeciwko Chelsea.
seria przejścia na trójkę, na, na, na grę trójką obrońców przez Antonio Conte.
na trójkę obrońców, tak.
O, widzisz, czy ty znasz wszystkie te pytania, które ja tu dostaję na tej kartce?
Tak, bo ja czytam przez kartkę.
Znasz te? Aha, czytasz w, w moich myślach, tak? Proszę bardzo.
Tak jest.
Antonio Conte w Tottenhamie. Za i przeciw, Kamil. Za to będzie?
No na pewno ja myślę, że osobowość tego trenera. Jest coś takiego, że wchodzi do szatni i, i wydaje mi się, że zdecydowanie inaczej piłkarze będą patrzeć na niego niż na, na Nuno Espirito Santo. A wydaje mi się, że on po prostu tą drużynę złoży do kupy i, i być może rzeczywiście ten Doherty zacznie grać na tym prawym wahadle, chociaż tam akurat konkurencja duża. Świeża krew, nowa, to jest efekt nowej miotły, mówi się o tym i, i wydaje mi się, że to już zobaczymy w następnym meczu.
Tak, przede wszystkim Przemek to powinien być efekt świetnego trenera. Cztery tytuły mistrzowskie z Juventusem. Kiedy przychodził do Turynu, Juventus zakończył rozgrywki na siódmym miejscu. W kolejnym sezonie został mistrzem. Przyszedł do Chelsea z dziesiątego miejsca na miejsce <laughs> pierwsze. Przychodzi do Interu i przerywa dominację Juventusu. No to jest facet, który, który zna się na swojej robocie.
Wiesz co, jak tak, jak tak, jak wyliczasz te wszystkie tytuły, to, to teraz właśnie pomyślałem sobie, że takim kimś był mniej więcej dziesięć lat temu Jose Mourinho. On wchodził do zespołu i gwarantował, może nie w pierwszym, ale na pewno w drugim sezonie, gwarantował ci puchary i e, gwarantował mistrzostwo albo, albo jakieś, jakieś trofeum. E, no i tego trofeum Tottenham potrzebuje, tego trofeum Tottenham od dawna nie zdobył. Natomiast zastanawia mnie jedna rzecz, bo zupełnie inną politykę jednak kadrową prowadzili już od mniej więcej dwóch sezonów w Tottenhamie, Daniel Levy. Stawiano na młodych zawodników. Ostatnie dwa okna transferowe, to sprawdziłem, to są zawodnicy, którzy mają średnią wieku poniżej dwudziestu trzech lat. No a nagle bierz, biorą trenera, od którego wymagają nie budowania zespołu. To jest wygrywacz, to jest, to jest winner, a nie, a nie człowiek, który buduje, prawda? Nie, Conte nie przychodzi tam, żeby budować, tylko żeby wygrywać. I teraz trochę mi się ta polityka kadrowa, transferowa kłóci z, z postawieniem na tego szkoleniowca, co oczywiście nie oznacza, że, że sobie nie poradzi, tylko wydaje mi się, że że nie do, nie do końca z tym składem, że, że w najbliższym oknie transferowym i najprawdopodobniej latem będzie ofensywa po, nie wiem, trzech, czterech piłkarzy do wzmocnienia i nie będą to młodzi piłkarze, tylko będą to piłkarze tacy na już gotowi do gry. Wiemy, że rynek jest, jest taki, że jest więcej sprzedających niż kupujących, więc, więc teoretycznie jest to dobry moment do tego, żeby wyłowić jakiś, jakiegoś dobrego
Mhm.
Ja myślę,
Ale najlepsi z
piłkarza.
że też ja też
najlepszych grają już w Anglii, także tutaj arcytrudne zadanie.
To jeszcze przeciw teraz, przeciw Conte.
przeciw...
Bo to było wszystko za.
Ja, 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 my, ja myślę, że Antonio Conte jest trochę jak ten nauczyciel, który jest bardzo surowy i wymagający i po latach niektórzy mówią, no był surowy i wymagający, ale coś się od niego nauczyłem, dzięki niemu się dostałem na studia na przykład, dobrze zdałem maturę, prawda?
Zapamiętałem coś.
A, i, a przeciw jest na pewno to, że to się, że tacy trenerzy szybko, szybko się mm, wysycają, wypalają w oczach szatni, bo są bardzo duże wymagania.
Wypalają jakby, tak?
Jest taki filmik z Thierry Henrym, kiedy Thierry Henry przeprowadza z nim wywiad i on powiedział, że jeśli nie spełnia ktoś, no po prostu używa zwrotu, że za, wol, wolałby zabić kogoś.
Zabiłbym go. Tak w cudzysłowie zabiłbym go.
Oczywiście w cudzysłowie, tak. Trzeba to wziąć w, w duży cudzysłów, bo mm, wolałbym to zrobić niż mieć kogoś w szatni, kto nie wypełnia moich obowiązków. Te, ta, ta, ta zmiana, której ty się trochę dziwisz, moim zdaniem wynika z bardzo prostej rzeczy, a mianowicie z tych wszystkich postulatów Stowarzyszenia Kibiców, które są słane do Daniela Lewiego. On stoi w tej chwili w takiej sytuacji, że musi Tottenham zdobyć jakieś trofeum, dlatego sięgnął po tego e, trenera, a nie po żadnego innego. I, i myślę, że to jest dobry ruch. E, długofalowo być może nie, ale widzę, że kibiców Tottenhamu to już nie obchodzi. Oni są po prostu tutaj i teraz, oni chcą jakiegoś powrotu D N A. No oczywiście domyślam się, że chodzi o to D N A za kadencji Mauricio Pochettino.
Nie, znaczy nie będzie powrotu do tego D N A, bo takim trenerem nie jest Antonio Conte. To będzie futbol taki do bólu e, pragmatyczny.
Dokładnie.
To jeszcze ciebie...
Mi się wydaje, że to będzie przestrzelony pomysł, ale pożyjemy, zobaczymy.
Mhm. Mhm. Okej, a ty lubiłeś mieć trenera takiego, wiesz, ostrego? Lubiłeś mieć bat nad głową, czy też nie?
Tak.
Aha, lubiłeś. I tym optymistycznym <laughs> akcentem będziemy kończyć naszą dogrywkę.
No Mateusz Klich i Marcelo Bielsa. E, zobacz Andrzej, on, on powiedział nawet u nas w magazynie Jej Wysokość Premier League, że e, no, Bielsa był trenerem, którego ja potrzebowałem, bo on po prostu pokazał mi, jak ciężko powinienem pracować.
Ale to jest dobry przykład o tyle, że na pewno zupełnie inaczej będzie biegać Tottenham Antonio Conte niż miało to miejsce w przypadku, w przypadku Nuno Espirito Santo.
No teraz nie biega w ogóle praktycznie.
Wiemy, że takie maszyny do biegania zrobił Bielsa z Leeds, przy czym Bielsa to jeśli chodzi o, o tę taktykę i, i bronienie dostępu do własnej bramki, to jest zupełnie inna szkoła niż Antonio Conte i dlatego Antonio Conte ma po prostu tyle tytułów.
Ale to nie jest taka prosta sprawa, wiesz, żeby jeżeli piłkarze są przemęczeni albo zajechani, żeby to wszystko wróciło na, na odpowiedni tor.
Ale teraz będzie przerwa na mecze reprezentacji, prawda?
No trochę chyba piłkarzy mu się rozjedzie.
I Matty Cash będzie jak Kyle Walker. Nie pamiętam już, kto to, kto to powiedział, to musiał być tęgi piłkarski umysł. Magazyn Jej Wysokość Premier League, nasza dogrywka dobiega końca. Kamil Kosowski, bardzo dziękujemy Kamilu za wszystkie twoje analizy i przemyślenia.
Dziękuję.
Przemysław Rudzki za wszystkie przemyślenia i <laughs> Przemysław Pełka za
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
wszystkie przemyślenia.
Dobranoc.
Widzimy się za tydzień i od razu jeszcze zaproszenie i przypomnienie. Derby Manchesteru rusza nasze studio o godzinie dwunastej trzydzieści. Poprowadzi Adrian Olek, Canal Plus Sport dwa o trzynastej dwadzieścia pięć. Przenosimy się na Stary Trafford i zapinamy pasy, siadamy głęboko w fotelach i ruszamy z tym, mamy nadzieję, wielkim meczem między United a City. Pozdrawiamy wszystkich gorąco.